Witam was z tej strony Sabal w kolejnym już odcinku z serwera TigerGhost. To jest chyba dziewiąty odcineczek. Ja wiem, że tydzień temu nie było, ale przez te challenge, które się odbywały na streamie, no głowa mnie niemiłosiernie bolała, dlatego zróbmy kolejny, ale tym razem na filmie. Jeżeli wbijecie pięćset łapek i sto komentarzy, oczywiście chodzi mi o łapki w górę, do trzech dni wrzucę film. Jeżeli nie, nie uda mi się tego filmu wrzucić, obiecuję, że wyzeruję zero siedem na jednym streamie, no bo i tak już jestem alkoholikiem, więc co by, co by to nie było, i tak wam się to spodoba, bo lubicie pato streamy. Czyli jak, jak lubicie pato streamy, to, to jesteście pato widzami? Chyba tak. <laughs> Witajcie w jednym klubie, więc przejdźmy do odcinka. Łuku Feniksa, ty kurwo, przestań mi Sabalskiego prześladować. <laughs> Powiem wam, że ja tej broni nienawidzę i samo, te, samo ulepszanie tego, bo niby ulepek prosty do wytworzenia, jakim jest fragment energii, lecz, czy tam odłamek bardziej, lecz yy, no to tylko tak się pozornie wydaje. Ja aktualnie mam sezony plus sześć do mojej szarfy bodajże dziewiętnastki albo dwudziestki, już nie pamiętam jaką mam szarfę aktualnie, dawno nie patrzyłem na nią. No i chciałbym mieć plus dziewięć, ale wiecie, ja bym chciał, ale gra może chce inaczej. Tak czy siak sprawdźmy, może mi się uda. Chociaż każdy wie, jak to się skończy.
Cold, the air and water flowing hard, the land we call our home. Push to keep
Noż kurwa! <coughs>
the dark from coming, feel the weight of what we owe. This, the song of sons and daughters, hide the heart of who we are, making peace to build a future, strong, united, working till we fall. The air and water flowing hard, the land we call our home. Push to keep the dark from coming, feel the weight of what we owe. This, the song of sons and daughters, hide the heart of who we are, making peace to build a future, strong, united, working till we fall. And we all lift, and we're all adrift together, together. Through the cold mist, till we're lifeless together, together.
Jako że była mała promocja na szarfy, wydałem trochę złotóweczek na to, by sobie zrobić unikaty i spróbować polepszyć moją szarfę. No oczywiście, jak to Gameforge pokazuje mi fakacza każdego dnia, niestety z ani jednego unikata nic nie wyszło. Czyli można powiedzieć, tak jakbym otworzył okno i wyrzucił cztery stóweczki, tak o, wiecie, tak, no to w kiblu spuścił i zapomniał. Co jest mniej więcej ten sam desen. Lubię tą firmę, lubię to szczęście, lubię to R N G, dzięki niemu Metin jest tak przyjemną i sweetaśną grą. W pewnym momencie były aukcje błyskawiczne i można było kupić jakieś szkatułki za smocze znaki. Jako że mam tego parędziesiąt tysięcy, no to sobie pokupowałem. Oczywiście nie wiedziałem, jaki jest tego drop, coś tam na Wikipedii zobaczyłem, ale mówię, dla testu sobie otwórzmy. No i efekt jest taki, że połowa dropu i tak mi się nie przyda, bo to jest do broni, które się ulepsza na plus piętnaście, to są bronie P V P, czyli na razie nic, co by mnie interesowało. No i kolejny zarobek przed nami, czyli zielone i fioletowe poty z władców Entai. Odnośnie samego bossa dosyć dużo bije, jako że ten serwer jest trochę trudniejszy, o trzydzieści procent, więc musiałem spamować gangusami. Gdybym miał dziewczynę i po zbiciu stu władców Entai zobaczyła moje wytrenowane paluszki, byłaby na pewno szczęśliwa i nie mówię tutaj o wsadzaniu palca do ucha lub do nosa, if you know what I mean. Ale jeżeli chodzi o zielone poty, w tym momencie chodzą po dwa miliony albo półtorej miliona, dziesięć sztuk, tak samo z fioletowymi. Oczywiście nie taka sama cena, tylko że trzysta czterysta, więc de facto na godzinę dwie byłem w stanie zarobić pięćdziesiąt do sześćdziesięciu milionów, plus jeszcze leciały z tego bossa odłamki, ale je nie sprzedawałem, bo wiem, że mi się potem przydadzą, plus i tak ich nikt by nie kupował, bo to nie jest ten moment, gdzie ludzie by robili takie rzeczy, więc cena tych rzeczy jest i tak niska. Jako że wszyscy Polacy to jedna rodzina i uwielbiamy zagraniczne korporacje, tym bardziej jeżeli chodzi o takie gry jak Pay to Win Metin dwa, oczywiście mam na myśli firmę Gameforge, postanowiła zboostować bossy, gdyż według niej, tej firmy oczywiście, te bossy były za łatwe. Chodzi mi tutaj o event bossów świata, który polega na tym, że co ileś tam godzin boss się respi na losowej mapie, trzeba go zbić, za odpowiedni damage dostajesz jakieś tam nagrody w postaci waluty plus losowej szkaty bossa. No i jak się okazało, nie da się teraz tego zbić po update'cie, nie dość, że to bije z połowy mapy, to bije tak bardzo, że mając sto tysięcy H P, E, nie dałbym rady. Oczywiście biorę też to pod uwagę, że trzeba mieć odporność na tego bossa, ale przy tym serwerze, gdzie bossy biją, jak już wspomniałem przed chwilą, trzydzieści procent więcej, no to może i na Polandzie to bije po trzydzieści, ale u nas bije po pięćdziesiąt albo troszkę tam mniej. Nie, nieważne, nie da się tego po prostu ruszyć. Dziękuję, Gameforge. Teraz sobie zmiksujmy tarczę szósty, siódmy bonus, celuję albo w wartość ataku, albo pięć procent odporności na bossy. Eee, chciałbym, żeby te pięć procent nawet biło. No i w sumie zobaczmy. O! Trzecia zmianeczka i bonusik wbił. Jestem zadowolony, nie musiałem aż tak dużo wydawać. Przypominam, że jedna zmianka szóstego, siódmego jest tylko w item shopie, plus kosztuje yy, chyba bodajże piętnaście albo dwadzieścia złotych, więc <laughs> no to nie jest tania zabawa, jakby nie patrzeć, więc ja tego już nigdy nie, nie, więcej nie ruszę, na pewno. Ale fajnie, kolejny item naszej kolekcji jest gotowy. Pierwszy event blasków na serwerze TigerGhost za nami. Ja nawet specjalnie nie dropiłem tego, po prostu expiąc buffa do levela dziewięć pięć, gdyż moim planem jest wbicie na przynajmniej setny level tego buffa, żebym sobie mógł robić solo Razadora, a to przynajmniej będzie jakiś zarobek, nawet jak ludzie tego nie kupią, tych szkatułek, to sobie zacznę je otwierać, a tam też są nawet spoko fanty, oczywiście trzeba mieć jakiegoś tam farta. Wydropiłem w ciągu czterech godzin dwieście szkatułek, moim zdaniem to jest spoko i tak miałem w planach kupić przynajmniej tysiąc, z tego co widziałem, jeżeli chodzi o ceny, dwieście chodzi za trzydzieści milionów, to nie jest zbyt dużo, więc będę miał jakieś tam sety, jakieś tam dopalacze, jakieś tam odpałki z tego zawsze na plusie, że nie muszę wydawać w item shopa, żeby to mieć. Jest okej. Upragniony level dziewięć pięć właśnie jest dobijany na szamance. No nie powiem, dla mnie to była lekka katorga, nie mogłem postawić autołowów na noc, nie byłem aż tak silny, żeby tego spota może nie, że uciągnąć, ale ja tak zauważyłem, że gdy w pewnym momencie po parunastu minutach samo ekspienia tej postaci, Wojeś po prostu blokował. Chodzi mi tutaj o takie omdlenie, które dostawałem non-stop. Żeby nie było, ja N N O posiadam, ale na P L-u to nie jest N N O w stu procentach, działa chyba w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach. Według Wikipedii, no to nie jest stuprocentowy N N O, więc w pewnym momencie po prostu moja postać tylko stała, gdy cały spot ją bił, mimo że te moby nic mi nie robiły, no to i tak miałem z tym mega wielkie problemy, dlatego musiałem sam to, e, wyekspić. Zajęło mi to około, e, od dziewięć zero do dziewięć pięć, chyba dwa dni gdzieś tak, no ponad dobę samego ekspienia za mną jest. Nie powiem, był to miło spędzony czas, jakieś seriale sobie poglądałem, jakieś streamy żeśmy sobie porobili, było, było, było okej nawet.
Pierdolę, jak się bawić, to się bawić, nie? Moi drodzy. Jak się bawić, to się bawić. No trudno, kurwa tam. I uwaga. Ech. Ech. Kurwa. A była szansa, no. Najlepsze jest to, że ja go spalę, to znowu go ulepszę i to polega gra na tym, żeby wydoić ze mnie kasiorę, nie? Mówię wam, jak ulepszy Zana na szóstą popierdalam do kościoła. Pierwszy u spowiedzi będę przed mszą. Dobra. Kurwa! Trzeci raz. Kurwa na plus dziewięć. Kurwa ma trzeci raz ten sam łuk. Uwierzcie mi, jak mi ulepszy na plus osiem, ja do Kobala idę go spalić, mam wyjebane. No, już mamy, już mamy spokój. Tyle. Skoro tak fajnie mi weszło do tarczy, to może też do kolczyków mi wejdzie. Celuję w wartość ataku przynajmniej pięćdziesiąt. Oczywiście ja wiem, że to jest niemożliwe, ale jesteśmy tylko po to, żeby się tutaj świetnie bawić na tym serwerze, więc spróbujmy. No, na razie nic ciekawego nie widzę. W sumie nie. Jednak nie. No, niestety, ale przynajmniej wydałem sto pięćdziesiąt złotych. Jestem z tego dumny, że tak o sobie poszło. <laughs> Nie wejdzie i ja kończę streama, idę spać i mi się to podoba. Dobra, czekajcie, e, to będzie... Mówię, jak nie wejdzie, idę spać, kończę streama. A na pewno nie wejdzie. Jestem kurwa o to na pewno pewny. dziewiętnaście. Nie weszło. Nie weszło. I uwaga, straciłem sto sześćdziesiąt milionów.
Kurwa. Jak ja kurwa nienawidzę tej gry, to jest takie gówno, kurwa mać. Ja pierdolę. Zrobiłem Jotuna na dwie postacie, czyli na szamankę oraz y, woja. No i dostałem propozycję zmiany gildii i raczej ją rozważę, gdyż za parę dni chcą robić melejkę, a moja gildia Balkan Bears, chyba to, to się tak czyta, to są same Rumuńce i tylko po rumuńsku na Discordzie gadają, więc ja nic nie rozumieć, oni mi nie rozumieć, ja kaleczę język angielski, a tak przynajmniej będę miał możliwość e, zmiany otoczenia, rozwijania dalej swojej postaci. No gdyby jeszcze lider tej gildii Balkan Birds coś robił i coś organizował, to jeszcze spoko mogę zostać, a tak to nic się nie dzieje, nuda, no wieje tak, tak przysłowiowym chujem, nic się nie dzieje. Więc zróbmy to. Kolejna próba miksowania. Wow! Wow! Tak szybko? Po dziewiątej zmiance tylko? O, coś czuję, że teraz klątwę jakąś dostałem i kolejny item już tak łatwo nie pójdzie. Nie no, spoko, spoko, fajny dopa- dopalacz. I powiem wam szczerze, tego nie lubię, nie lubię w tej grze, gdzie ja mam niesamowitą przewagę mając item shopa, bo ja sobie nie wyobrażam, żeby ktoś, kto nie ładuje tyle co ja w I S A, mógłby takie coś wymiksować. Tym bardziej, że nie ma dostępnych w grze do wydropienia. E, oczywiście nie liczę event bossów światów, który oczywiście nie działa, e, bo tam raz na tydzień można, można taką zmiankę kupić za walutę, ale trzeba być w top dziesięć, jeżeli chodzi o damage, czyli tak, taki krąg zamknięty i tak musi być na item shopa i tak. E, więc no to jest smutne, to jest smutne, cieszę się z tego itemu, ale z drugiej strony je-, jest to takie złe, że e, ko-, są kolejne systemy, które sprawiają, że jest większa przepaść, albo ta przepaść się powiększa między mną a innymi graczami. To mi się nie podoba. Kupiłem sobie szkatułki z jajami, e, petów, bo to było w item shopie, akurat jakaś tam promocja albo event, jak zwał, tak zwał, albo bodajże aukcja błyskawiczna, no już nie pamiętam skąd ja to zdobyłem. No i na tym zakończymy ten odcinek, mam nadzieję, że wam się odcinek podobał. Pamiętajcie o challenge'u, który mamy, e, do zrobienia. No i w sumie życzę miłego dnia, cebulaki, siema, nara, do widzenia, widzimy się na kolejnym streamie.